Co? Okej? Zadziałało ci?
Tylko rozpocznij transmisję i później jak skończymy, zakończ. Nic więcej.
Mógł nas pan minister uprzedzić, to byśmy tutaj nie szli, tylko transmisję obejrzeli.
Tak?
To może ty, to może ty po środku, co?
No, no nie przesadzajmy. Nie, spokojnie.
Myśmy prosili, że kto z Państwa będzie mówił, to żeby był na środku.
Dobrze.
Na środku.
Dobrze.
Ale nie, nie powinno być niżej troszeczkę, bo pani, pani dyrektor nie widać.
To trochę zniżymy, no chodźcie. Troszeczkę opuścimy wszyscy.
A ja przykucnę. Dobra, zbierają dobrze, więc.
Na kolana przed kobietą, tak?
Nie no, obcasy założyłam, ale już wyższych nie dam
Parę lat temu było.
Dobrze.
rady.
Pan będzie troszkę bliżej.
Dobrze, damy radę.
O, tutaj dobrze. Dobra. Powinno być chyba lepiej.
Dobrze. Dzień dobry Państwu. Witamy na konferencji prasowej zorganizowanej w Podlaskim Oddziale Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. W miejscu niezwykle mi bliskim, bo od dwudziestu lat związany jestem z tą instytucją przez stanowiska merytoryczne, poprzez kierownika biura powiatowego, dyrektora oddziału regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące piętnaście. W tej chwili przypadł mi zaszczyt i możliwość nadzorowania pracy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa jako sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa. I dzisiaj jesteśmy tu z kilku powodów. Jednym z powodów jest powołanie przez prezesa agencji pani Małgorzaty Kaźmierczak na stanowisko dyrektora Podlaskiego Ośrodka, Podlaskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Jest to wieloletni pracownik oddziału, zna pracę od podstaw, będzie zarządzać dobrze tym oddziałem, ale też chcę, żeby nie tylko w Podlaskim Oddziale, we wszystkich oddziałach, biurach powiatowych ta praca była wykonywana solidnie, z dużym tempem, chociaż wiem, że pracownicy, a jest ich ponad jedenaście tysięcy w skali kraju, pracują ciężko, pracują na pełnych obrotach, że tak powiem, ale po to, żeby rolnicy mogli korzystać z programów pomocowych, z dofinansowania. Oczywiście tam, gdzie występują problemy, chcemy je rozwiązywać. Były problemy z systemem informatycznym, pracujemy nad tym, żeby przyspieszyć, żeby ten system działał tak, jak należy.
Ale też chcę podziękować w tym miejscu tym wszystkim pracownikom, którzy od lat zajmują się działaniami. Jest ich coraz więcej, coraz więcej wniosków przypada na jednego pracownika i za to serdecznie wszystkim dziękuję. I oczywiście to nie tylko podziękowania, bo muszą znaleźć się na to też odpowiednie środki, żeby wynagradzać pracę tych, którzy obsługują działania największej agencji płatniczej w Europie. Tyle z mojej strony. Oczywiście będę starał się odpowiedzieć na pytania, jeśli takie się pojawią, a w tej chwili chcę głos przekazać pani dyrektor. Pani dyrektor, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, miło mi Państwa powitać. Od dnia dzisiejszego, z dniem dzisiejszym zostałam powołana przez pana prezesa agencji jako dyrektor Podlaskiego Oddziału Regionalnego. Z agencją, tak jak pan minister powiedział, jestem związana bardzo długo, blisko dwadzieścia lat pracuję, głównie w Biurze Wsparcia Inwestycyjnego w Białymstoku. Zaczynałam od pracownika, przeszłam przez różne ścieżki kariery, byłam naczelnikiem wydziału również, także sprawy rolnika i ym, podlaskiej wsi nie są mi obce. Ym, dołożę wszelkich starań, żeby y, wszelkie dopłaty dofinansowania naszym y, wnioskodawcom, naszym beneficjentom y, były wypłacane jak najszybciej, y, podpisywane były y, umowy. Trzeba troszeczkę zmienić, y, zwłaszcza z systemami informatycznymi, ale to wszystko będzie wprowadzane w miarę możliwości i postaramy się zrobić wszystko, oby pieniądze trafiły na Podlasie jak najszybciej. Dziękuję bardzo.
Jest z nami też pani wicewojewoda podlaska, pani Ewa Kulikowska. Też wspólnie będziemy działać na rzecz i, i też pani wojewoda nadzoruje rolnictwo, geodezję. Będziemy działać na rzecz podlaskiego rolnictwa wspólnie. Kilka słów, bardzo proszę, pani wojewodo.
Tak, właśnie dlatego, dlatego też tutaj jestem, z tego względu, że w administracji rządowej odpowiadam tutaj na szczeblu wojewódzkim, odpowiadam za rolnictwo i środowisko między innymi i dlatego tak ważne jest dla mnie też ta, te stanowisko i zaangażowanie um, pracownika, który będzie nadzorował to wszystko, więc bardzo liczę na współpracę, na owocną współpracę, a Tobie, Małgosiu, życzę bardzo dużo powodzenia i e, dobrych rozwiązań. Sobie i nam tego życzę. Dziękuję bardzo.
Jeśli są pytania do nas, to bardzo proszę. Tak się zresztą umawialiśmy, że odpowiemy na pytania.
Jakie wyzwania, co przynoszą, przyniosą najbliższe miesiące?
Przede wszystkim kwestia rozliczenia płatności obszarowych za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, przygotowanie, sprawne przygotowanie i przyjęcie wniosków w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
To też właśnie te nadrobienie zapóźnień związanych z obsługą i pracą systemów. Tych wyzwań jest dużo. Oczywiście kolejne nabory będą uruchamiane i tutaj tych, tych działań jest dużo. Harmonogram jest zawieszony na stronie internetowej agencji, więc tutaj będziemy sprawnie starali się przyjmować te wnioski. Też jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, że jeśli wniosków jest przyjęte więcej niż mamy pieniędzy, a w danej puli, w danym działaniu środki są niewykorzystane, żeby nie ogłaszać za chwilę kolejnych naborów, a w miarę możliwości obsługiwać te wnioski, które już zostały złożone, bo to została wykonana praca i rolnika jako wnioskodawcy, i doradcy, który ten wniosek wypełniał, ale też pracownicy, którzy już obsługują te wnioski w systemie. Oczywiście zdając sobie sprawę z wyzwań, które niosą ekoschematy, wystąpiliśmy do Komisji Europejskiej o derogację na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, żeby utrzymać zasady z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Otwieramy się z możliwością stosowania nawozów sztucznych, nawozów naturalnych już w lutym, bo to było zgłaszane przez rolników z wielu regionów w Polsce. Jeżeli te temperatury dobowe będą odpowiednie, będzie możliwość stosowania nawozów. Odpowiednie komunikaty I M G W będą zamieszczane na stronie internetowej, rolnicy z tego będą mogli skorzystać. No i oczywiście te wszystkie kwestie, o których mówimy, czyli kwestia Europejskiego Zielonego Ładu, właśnie rozwiązań, co do których dzisiaj protestują rolnicy. Nie tylko w województwie podlaskim, w całej Polsce. No, od dziewiątego lutego ma być protest w wielu miejscach w Polsce prowadzony. Oczywiście popieramy ten protest, rozumiejąc obawy rolników, tylko uważam osobiście, że ten protest jest spóźniony o dwa lata, wtedy kiedy powstawał Europejski Zielony Ład, wtedy kiedy tworzony był Krajowy Plan Strategiczny. Dzisiaj oczywiście będziemy w miarę możliwości prowadzić rozmowy z Komisją Europejską, ale też dużym wyzwaniem dla rolników, dla przetwórców jest ten napływ produktów, który miał miejsce wcześniej. Dzisiaj obowiązuje embargo, ale też musimy ustalić na przyszłość takie rozwiązania, które pozwolą nam współpracować z Ukrainą, wspierać Ukrainę, ale nie, na pewno nie kosztem polskich rolników, polskich przetwórców. Temu też służą rozmowy bilateralne i ze stroną ukraińską, i z Komisją Europejską. Spotykamy się i na poziomie kierownictwa ministerstwa, i na poziomie dyrektorów, pracowników merytorycznych. Przygotowujemy rozwiązania, o których oczywiście za chwilę będziemy mogli pewnie powiedzieć więcej. Pracujemy, ministerstwo jest otwarte dla rolników, dla wielu środowisk, jeśli jest potrzeba zorganizowania spotkania, czy w terenie, czy w ministerstwie, jesteśmy otwarci, gotowi na to, ale też chcę, żeby Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Podlaski Ośrodek Doradztwa Rolniczego Robił dużo też w kwestii szkolenia rolników, beneficjentów, też pokazywania, jakie konsekwencje niesie niespełnienie zobowiązań, które się podjęło wcześniej, bo połowa sukcesu to otrzymać pieniądze, pełen sukces, kiedy kończy się czas zobowiązań i pieniędzy nie trzeba zwracać.
Panie ministrze, tak dla zboża Ukrai- z Ukrainy czy nie?
Oczywiście to zboże powinno trafić tam, gdzie jest ono potrzebne, czyli do krajów trzecich. Część tego zboża płynie Morzem Czarnym, portami naddunajskimi w tej chwili i tak niech się dzieje. Przez Polskę powinno to zboże przejechać tylko tranzytem i z portów popłynąć dalej w świat. Jeżeli ono będzie zostawać, będzie psuć nas, nasz rynek, dlatego też te rozwiązania, które pojawiają się w tej chwili, są przedmiotem dyskusji w Komisji Europejskiej dotyczące A T M-ów, czyli tego bezcłowego przepływu towarów. One będą zawierały część postulatów, które składaliśmy jako kraj członkowski, który ma dużo problemów w związku z napływem towarów z Ukrainy i to będzie częściowo uwzględnione, że jeśli będzie nam zagrażać naszemu rynkowi napływ tych towarów, będziemy mogli przywrócić cło. Nie będzie to liczone do całej Unii Europejskiej, a do konkretnego kraju członkowskiego. I, i oczywiście też niejednostronne embarga, które, z którymi mieliśmy do czynienia i komisarz Dombrovskis już mówił, że komisja może rozpocząć tę procedurę naruszeniową. Będziemy starali się przy takim konsensusie i dialogu te rozwiązania wprowadzać.
I jeszcze jedno pytanie. Skoro władza zgadza się z protestującymi, to czy są rozmowy, żeby tych protestów nie było?
Albo w innej formie.
Nikt, no właśnie, nikt bardziej jak ludzie nie ucierpią.
Te, prote- te protesty, te protesty są oczywiście organizowane w różnych miejscach, w różnych środowiskach i oczywiście apeluję do rolników o to, żebyśmy rozmawiali, ale zablokowanie na dłuższy czas dróg to powoduje też wiele utrudnień dla tych, którzy muszą się przemieszczać tymi drogami. Też pewnie spowodują, że pojadą kierowcy drogami nieprzystosowanymi do tego i, i, i zaraz samorządy będą miały kolejne problemy z, ze zniszczonymi drogami. Natomiast też wiemy, że trzeba te, nad tymi problemami się pochylić i próbować je rozwiązać.
Ale czy są jakieś rozmowy, żeby tych, do tych protestów po prostu nie doszło?
Rozmawiamy różnie, te, te rozmowy są podejmowane, bo też no, mamy czas przedwyborczy i niektóre środowiska chcą zwrócić na siebie uwagę poprzez te protesty. Nie będę nazywał ich po imieniu, żeby nie reklamować, ale tak jest.
Pani wojewodo, czy państwo się przygotowujecie na te protesty piątkowe?
Właśnie, w jaki sposób?
To znaczy, tak jak poprzednim razem, e, oczywiście Urząd Wojewódzki jest poinformowany o e, tym, że ten protest będzie przed urzędem. On jest bardzo rozciągnięty w czasie, aczkolwiek jak rozmawiałam już z organizatorami tego protestu, chcą się ze mną spotkać w piątek, więc takie spotkanie będzie. Oczywiście też Powołują się na to, że chcą to przejść jak najbardziej łagodnie, żeby też to nie było utrudnieniem dla ludzi, którzy będą korzystać z tych ulic. Aczkolwiek no, wiążą się z tym, że muszą pokazać taką solidarność za granicą, tak? Więc stąd ten rodzaj protestu, żeby później jakby wiadomo było, że rolnicy pod, polscy, podlascy też w tym uczestniczą, więc stąd te protesty.
A wiadomo, w ilu miejscach będą protestować?
Jeszcze spływają do nas te informacje, więc tutaj nie jestem w stanie o tym powiedzieć. Na pewno będzie przed urzędem i w wielu miejscach naszego podlaskiego województwa. Poprzednio było bardzo spokojnie, oczywiście był wyłączony ruch na ulicy Mickiewicza, pewnie tym razem też tak będzie, ale tutaj wiemy, że to będzie akcja spokojna, ułożona. Dziękuję.
Ja do pana ministra mam pytanie o podtopieniach, z którymi tutaj w niektórych częściach Polski, już także w Podlaskiem mamy do czynienia. Czy ministerstwo, jak ministerstwo podchodzi do tej sytuacji, czy ewentualnie się państwo przygotowujecie do odszkodowań dla rolników?
O tych tematach rozmawiamy od wielu lat. Przecież panaceum na to wszystko miały być Wody Polskie, które powstały, powstała instytucja. Okazuje się, że w kwestii retencji nie zostało zrobione nic. Te zbiorniki nie powstały, pieniądze nie są do dziś wydatkowane. Będziemy przyspieszać z tymi działaniami, żeby te środki wydatkować i żeby te zbiorniki powstały, bo widzimy kilka dni e, dodatnich temperatur, e, śnieg bardzo szybko spłynął. No i, i, i mamy problem. Oczywiście będziemy te straty powstałe szacować. Tam, gdzie będą oszacowane, będziemy starali się pomóc, bo te środki na szkody wyrządzane przez różnego rodzaju klęski żywiołowe będą zabezpieczone w budżecie i jeżeli takie potrzeby będą, będziemy reagować.
To ja jeszcze mam do pani dyrektor pytanie na koniec. Pani mówiła o jakichś problemach informatycznych, jeżeli chodzi o wypłaty. Jakie to problemy?
Generalnie mamy trochę problemów z systemem informatycznym, tak jak pan minister tu ym, zakomunikował. Będziemy starali się na poziomie centrali tutaj w porozumieniu z ministerstwem tak naprawiać y, bardziej te, że tak powiem, systemy, żeby pracownicy też nie musieli tak jakby na piechotę wchodzić, tak, i robić poszczególnych kontroli. Y, Ale to wszystko musi być, że tak powiem, ustalone i, i na pewno, mówię, od dnia dzisiejszego dopiero pełnię tę funkcję, więc na pewno y, znam ten problem, nie od dzisiaj, więc y, będziemy do tego dążyć, żeby to y, po prostu było jak najszybciej, żeby sprawniej po prostu szła weryfikacja wniosków już typowo stricte w oddziale, y, tam gdzie, gdzie, gdzie pracownicy to rozpatrują.
Chcemy jak najwięcej środków wypłacić do końca marca, tak żeby nie czekać czerwca, nie czekać maja, a żeby te środki popłynęły na konta rolników, bo muszą się przygotować przecież do nowego sezonu.
Dokładnie. Dokładnie.
Dziękujemy.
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 Bo to już są nie zaliczki, tylko już są te...
Te zaliczki to były płacone do pierwszego grudnia, a teraz to są właściwe i eko, eko
Już były wypłacone, tak, tak, tak. Ale się nie, ale do nas dzwonili w grudniu.